Trzeba marzyć.
Żeby coś się zdarzyło, żeby mogło się zdarzyć, trzeba marzyć. Rozpoczyna się audycja pod tym właśnie tytułem na antenie Polskiego Radia RDC. Witają się z Państwem prowadzący te spotkania Janusz Strobel
Witam się z Państwem bardzo serdecznie.
i Nula Stankiewicz, a ja witam się również w imieniu realizujących to spotkanie. Nad dźwiękiem pracuje Waleria Wasilewska, Ola Ćmiel nad obrazem, a Kasia Kowalczyk to jest wydawca tego spotkania. Proszę Państwa, mogłabym tytułem wstępu mówić długo, pewnie i całą godzinę, ale mogę po prostu powiedzieć, że jest dzisiaj z nami wspaniały, długo oczekiwany gość, pani Stanisława Celińska. Dzień dobry, dobry wieczór.
Witam, witam, dobry wieczór.
Pani Stanisławo, okazji do rozmowy i do spotkania jest bardzo wiele, bo przecież niedawno 77. urodziny, 55 lat pracy w zawodzie, 40 lat współpracy z kompozytorem Tomaszem Bajerskim. W moich rękach ostatnia, świeżuteńka, przepiękna płyta pod tytułem Uwierz. Tych okazji do spotkania jest bardzo wiele. My z Januszem przypominaliśmy sobie dzisiaj to spotkanie, które odbyliśmy tutaj przed laty.
Tak.
Trzygodzinne ono wtedy było. Czy pani może pamięta, jaki to był rok?
O mój Boże.
Wiedziałam, że panią zaskoczę. Nie będę pani męczyć. To był rok 2018. Wtedy zaczynaliśmy to trzygodzinne spotkanie od pytania, o czym pani marzyła jako mała dziewczynka. A na koniec, jak się pewnie państwo mogą spodziewać, zapytaliśmy panią, o czym pani marzy tu i teraz, czyli wtedy w 2018 roku. Czy pani pamięta, co mogła wtedy powiedzieć?
W 2018 roku mogłam marzyć o następnych płytach chyba.
O czym pani mogła marzyć? Mogło tak być.
Bo w 2015 była taka pierwsza poważna, znaczy z Maciejem Muraszką, czyli Atramentowa. W tym roku jest 10 lat, więc też obchodzę jeszcze jeden jubileusz. Rok jubileuszy. Jeden poprzedni, teraz ten. Takie lata właśnie. Także myślę, że marzyłam o tym, żeby nagrywać kolejne płyty, żeby śpiewać.
Powiedziała pani tak. Marzę o tym, powołując się na myśl pewnego Hindusa, jogina, żeby zjadać czas, to znaczy, żeby żyć tu i teraz, żeby nie dać się ponieść niepotrzebnej fali pośpiechu, bo pośpiech poniża, to jest dobre zdanie. Marzę o tym, żeby smakować życie i nie bać się niczego i żeby tworzyć. Każdego dnia, żeby tworzyć dalej. I na koniec poleciła nam pani i naszym radiosłuchaczom taką praktykę polegającą na zapisywaniu swoich myśli i przeżyć każdego dnia. I powiedziała pani, bo my nawet nie zdajemy sobie sprawy, co się w nas dzieje. I kiedy po kilku dniach odwrócimy kartkę do tyłu, możemy zobaczyć, jacy byliśmy, co przeżywaliśmy, a to jest niezwykle cenne w poznawaniu samego siebie.
No, pięknie. Można powiedzieć, że wszystko się spełniło. Tak podobnie chyba żyję, jak o tym myślałam. Przez tych, ile to będzie, 7 lat, tak? 7 lat. No to siedmiolatka to jest coś.
Właśnie tak. Pani Stanisławo, <clears throat> zanim będziemy rozmawiać o Pani najnowszych sukcesach, o Pani najnowszych przeżyciach, o płycie, nie sposób nie odnieść się do informacji, która ukazała się na stronie Teatru Śląskiego imienia Stanisława Wyspiańskiego. Z głębokim żalem przyjęliśmy dziś wiadomość o śmierci Stanisława Brudnego, wybitnego aktora teatralnego, filmowego, dubbingowego, ale przede wszystkim przyjaciela wielu z nas. Zechce się Pani podzielić refleksją?
Tak, bardzo to przeżyłam, bo to tuż przed wyjściem z domu, dzisiaj właśnie do państwa, do radia, dowiedziałam się i tak mi się przykro zrobiło. Aczkolwiek no piękny wiek oczywiście i piękny człowiek, niemniej szkoda. I jeszcze był na moim jubileuszu w Teatrze Polonia, gdzie grałyśmy z Lucynką Malec spektakl. Ja obchodziłam 55-lecie, ona 35-lecie. Stasio był na tym przedstawieniu. Jak to Stasio? On właściwie wyglądał od wielu lat tak samo. W ogóle się nie starzał, był niezwykle wysportowany. Pamiętam, że kilka lat temu namawiał mnie, żebym biegała z nim po lesie. A ja mówię, gdzie ja tam, Stasiu, tu będę biegać? A bo ja biegam, wiesz, tam w kabackim lesie. I pamiętam, że też jadł tort i no to było tak niedawno, więc dosyć duże zaskoczenie. Dobry, ciepły, cudowny człowiek. Pierwszy raz chyba spotkaliśmy się w weselu Lidii Zamkow, gdzie ja poznałam swojego przyszłego męża i Stasio też tam był. Potem przeniósł się do Warszawy i już mogliśmy się spotykać w Warszawie, ale graliśmy też piękne przedstawienie w Teatrze Studio. Taką parę, nawet powiedziałabym, parę zakochanych. To było piękne przedstawienie. Tak więc no, Stasio sobie już odpoczywa. Odpoczywaj dobrze, Stasiu. Miej się tam dobrze, na pewno jesteś wśród aniołków.
Jako człowieka zapamiętała go Pani jako?
Dobrego, ciepłego, skromnego, pokornego człowieka.
A jako aktora?
Aktorem był niezwykłym, był naturalnym, prawdziwym. Nie miał w sobie nic gwiazdora, nic z pozy. To było niesamowite. I taką młodość miał w sobie. Zawsze miał w sobie młodość. Siłę, witalność. Był niezwykły.
Dziękujemy za to wspomnienie, a jutro po godzinie 20 wyemitujemy jedno z ostatnich słuchowisk z udziałem Stanisława Brudnego pod tytułem Z radości skakałem jak szczupak. To na podstawie książki Adama Zagajewskiego Najwyższy człowiek świata. Stanisław Brudny wciela się w rolę odchodzącego i umierającego Józefa Czapskiego, w rolę Adama Zagajewskiego Adam Woronowicz, to w adaptacji i reżyserii Aleksandry Głogowskiej.
Trzymam w ręce pani najnowszą płytę, płytę pod tytułem Uwierz, niezwykle płytę osobistą. Wybrała pani jako pierwszy utwór piosenkę Późna miłość. Dlaczego?
Ładna jest to piosenka, piękna muzyka rzeczywiście i piosenka, która mówi o tym, że nawet ta późna miłość może być piękna, a może nawet najpiękniejsza. Kiedy grałam koncerty, przychodzili do mnie ludzie, bardzo często to były pary z bardzo dużym stażem małżeńskim, czasami nawet 65-letnim, ale też przychodziły pary z krótkim stażem małżeńskim, natomiast już w pewnym wieku, czyli poznali się niedawno. Albo kiedyś się poznali, musieli się rozstać, albo podchodzili ich najbliżsi. W każdym razie połączyli się kilka lat temu i byli niezwykle szczęśliwi, ale tak szczęśliwi, że aż to się prosiło, żeby napisać o nich piosenkę.
Której możemy w tej chwili wysłuchać. Słowa Stanisława Celińska, muzyka Tomasz Bajerski. A w studio Polskiego Radia RDC w audycji Trzeba Marzyć autorka słów, śpiewająca tę piosenkę pani Stanisława Celińska. No, kiedy ja się wzruszałam, mili państwo, słuchając tego utworu, to Janusz Strobel i pani Stanisława Celińska rozmawiali sobie w najlepsze, wspominając, jak rozumiem, stare dobre czasy, stare dobre piosenki.
Tak. A to, przepraszam cię, z tej prostej przyczyny, że żal mi zabierać wam cennego czasu na antenie. A chciałbym jednak ze Stasią porozmawiać trochę, no bo przypominać sobie różne sytuacje, które o Jonaszu Kofcie
<laughs> A i wykorzystujesz. O Jonaszu Kofcie, zdaje się, przed chwilą była rozmowa.
Tak, ja mówiłam, że tutaj ukłon w stronę Hani Banasza, którą też tą bardzo lubię i cenię.
niedawno rozmawialiśmy.
Przy tej sambie przed rozstaniem wylałam tyle łez.
O.
Wiem, że to jest potrzebne. Czasami się martwię, że napiszę smutną piosenkę, ale tak naprawdę ludzie potrzebują się wypłakać też. To też działa na emocje. Bardzo to oczyszcza. Pamiętam, że wtedy byłam naprawdę oczyszczona, bo <laughs> tych łez było bardzo, bardzo dużo.
Napisała pani w książeczce, która jest dołączona do płyty, na samym jej początku takie oto słowa. Przychodzi taki moment w życiu człowieka, kiedy chce sobie odpowiedzieć na ważne pytania. Kim jest, co kocha, co jest dla niego ważne. To są poważne pytania i trzeba na nie szczerze odpowiedzieć. W ten sposób może poznać siebie, swoje tęsknoty, a nawet zastanowić się, co dalej, czy idę dobrą drogą, czy teraz jestem sobą. Na tej płycie zadałam sobie takie ważne pytania i odpowiedziałam na nie. I oczywiście poleca pani, ja polecam, a pani życząc wszystkiego dobrego, oddając się jako wasza Stasia Celińska. Tę płytę również podarowuję swoim słuchaczom. Ja się zastanawiam nad odpowiedziami na te pytania, to znaczy oczywiście będę ich poszukiwać w piosenkach, ale jestem ciekawa, jak pani dzisiaj siebie czuje, pojmuje, jak pani dzisiaj siebie rozumie. Czy dzisiaj jest pani sobą i czy dzisiaj ma pani takie przekonanie, że idzie tą drogą, która jest pani drogą i po swojemu, na własnych warunkach?
Tak, to znaczy to jest bardzo, są takie świeże pytania, ponieważ zadałam je sobie tak niedawno, płyta powstała bardzo szybko, bo teksty były tak spod serca właśnie i z potrzeby chwili, czasami nawet z lekkiego wkurzenia na to, co się dzieje, czasami z takiej nieprzespanej nocy. I natychmiast Tomasz Bajerski chwytał ten nastrój i dosyć szybko komponował, więc ona powstała dosyć szybko i w sumie została dosyć szybko nagrana, czyli te pytania postawiłam sobie właściwie niedawno, no można powiedzieć rok temu, bo w zeszłym roku, ale to przecież minęły zaledwie 2 czy 3 miesiące. No takie główne pytanie, czy ta ziemia to jest ta ziemia, gdzie ja tutaj żyję, prawda? Czy każdy z nas przecież mógł wyjechać. Jeżeli nie wyjechałam, to dlaczego zadawałam sobie takie pytanie? Wiadomo też, że to język, nasz język, w którym pracuję, którego się uczyłam, w którym śpiewałam, grałam rolę, to też jest coś, co mnie tu trzyma, prawda? Gdzieś tam może grałabym jakieś zupełnie inne postaci, na pewno nie Amerykanów, ani nie Angielki, ani Amerykanki, tylko pewno jakieś takie, no takich tak zwanych, takie słowiańskie dusze, czyli Czechów i tak dalej. W związku z tym samo to, ale też i miłość do przyrody, gdzie tutaj o tej przyrodzie trochę jest właśnie na tej płycie. Jest dosyć poważna, ale myślę, że nie jest smutna, że ma w sobie jakąś taką nadzieję i optymizm. No tak bym chciała przynajmniej.
I prawdę.
I prawdę.
Prawdę.
Tak.
Zastanawiała się pani, czy to dobry pomysł zaproponować naszym radiosłuchaczom taką piosenkę poważną, bo przecież jest karnawał, a ja panią namawiałam, że właśnie w tej audycji jest na to czas mimo karnawału, żeby może odkryć też swoje smutki, troski. W piosence Bezsilność możemy się z tym...
A nawet wściekłość. Ja wiem, że na koncertach ludzie nawet krzyczą po tym, znaczy brawo, krzyczą to, bo tak jakby z siebie wyrzucili, bo my jesteśmy dosyć bezsilni wobec władców tego świata.
Aha.
W związku z tym możemy tylko pokrzyczeć, ale nawet ten krzyk przynosi ulgę.
A jak pani sobie radzi z taką bezsilnością? Poza tym, że oczywiście można o niej napisać piosenkę, a to też jest uwalniające.
Ja w tej chwili troszkę inaczej już myślę. Też wyrzuciłam, jak mi się mówiły, jak to się stało, tak wyrzuciłam z siebie całą tę złość przy pomocy właśnie tych piosenek. I teraz troszkę inaczej myślę. Teraz wiem, że się będę cieszyć i radować z tego, co mam, z tego, co jest. Tak jak i tu powtórzę, kiedyś Czesław Miłosz powiedział do Julii Hartwig, też poetki wspaniałej, powiedział: radość, radość, tylko radość. I sama Julia Hartwig umarła w wieku 90 paru lat z uśmiechem na ustach, tak ją córka znalazła.
I tak bym sobie życzyła teraz cieszyć się. Niech sobie tam oni robią, co chcą. Nie mam na to wpływu. Ja się będę cieszyć. Ale oczywiście ta piosenka, ten wyrzut gdzieś tam bardzo mi pomógł, więc może i pomoże słuchaczom.
Bezsilność. Państwa i naszym gościem w audycji Trzeba Marzyć jest Stanisława Celińska. To jej słowa, Tomasz Bajerski na fortepianie i to jest kompozytor tego jakże dramatycznego utworu, jakże ważnego. 40 lat współpracy to bardzo dużo. To się człowiek może poznać z drugim człowiekiem, jak, że się tak kolokwialnie wyrażę, łyse konie, beczkę soli zjeść, pokłócić pewnie i pogodzić też nie jeden raz.
Jeszcze chciałam tylko powiedzieć, że miałam taki problem, ponieważ nagrałam tę bezsilność, znaczy powstała bezsilność. I pomyślałam sobie, no wszystko dobrze, tylko to wcale nie jest z mojego ducha tak naprawdę, jest z mojej religii, tak, bo nadstaw drugi policzek i tak dalej, wybacz wrogowi. I strasznie się męczyłam, ale wykonywałam ten utwór. No i któregoś razu przyszła do mnie para. Ja nazywam to parą aniołów. Dwoje bardzo pięknych ludzi. Ona usiadła po prawej, on po lewej stronie i tak patrzy na mnie tymi swoimi oczami anioła i mówi tak: Pani Stanisława, ale pani przecież nie jest sama. No bo na początku było słowo i wszystko zależy, wszystko jest w rękach Boga. I ja mówię, aha, no tak, rzeczywiście, tak, tak, dobrze. No, wróciłam do hotelu, bo to było gdzieś na wyjeździe. Mówię, no, wszystko wspaniale, tylko muszę coś napisać, ale jak ja to zrobię? No Boże, chyba mi pomożesz. I napisałam taki wiersz, który jest zaraz po tym. Nazywa się Modlitwą Bezsilnego, jest na muzyce takiej bardzo wolnej, więc ja go może szybciutko przeczytam, jak on, i żeby nie było tak za długo, który właśnie, no, można powiedzieć, mówi o tym, że cóż my możemy? My możemy tylko się pomodlić, a wszystko jest w rękach Boga. To On ma zmiękczyć serca wrogów, a my niewiele możemy zrobić. I o tym właśnie jest to. Jesteś moją siłą w bezsilności, więc niepotrzebnie tak się bardzo lękam, trwożę. Chronisz mnie potęgą Twej dobroci, dobrocią walczysz nieustannie ze złem, Boże. Tylko mi modlitwy jasnej trzeba i oczu wzniesionych w górę w cichej pokorze do Twego sprawiedliwego nieba, bo początkiem wszystkiego było Twoje słowo. Zechciej proszę, litościwy Panie, wybaczyć chwilę mej niemocy i słabości. W sercu była gorycz i nienawiść, a Ty mnie uczysz wybaczającej miłości. Już nie będę pragnąć zemsty krwawej. Poproszę Ciebie, mądry, miłościwy Boże, żebyś zmiękczył serca wrogów twarde, uleczył je wszechmocnym, miłosiernym słowem. I trochę mnie to uspokoiło.
No tak, bardzo mądre, głębokie, dojrzałe, filozoficzne. Takie, powiedziałabym, dobry fundament na życie po prostu. Wiedzieć, że się ma oparcie w tego, w którego się wierzy tak głęboko.
Tak.
Porozmawiamy o współpracy z Tomaszem Bajerskim.
Tak, z Tomkiem zrobiliśmy właśnie, bo tak w poważnych tematach się obracaliśmy. Jedną z najważniejszych rzeczy, jakie w życiu zrobiłam, to była Księga Hioba, czyli inaczej De Profundis. I to było w 84 rok, czyli 40 lat temu. Teraz już troszkę więcej, bo jest 25, ale słucham?
To Kochanowski, prawda? To pieśni i treny Kochanowskiego, dobrze pamiętam?
Czy co?
To pieśni i treny Kochanowskiego, dobrze pamiętam?
Tam były, tak, tam były pieśni i treny dodane do tego. Najpierw były tylko pieśni. Nazywało się to De Profundis, ponieważ wtedy, w 84 roku, kiedy zginął ksiądz Popiełuszko, Miłosz był absolutnie zabronionym poetą i już na afiszu to w ogóle nie było mowy. W związku z tym nie można było napisać Księga Hioba w tłumaczeniu Czesława Miłosza i nazwaliśmy to De Profundis. Ktoś mądry wymyślił, że ci na górze się w ogóle nie zorientują, bo co to jest De Profundis? No i rzeczywiście graliśmy ten spektakl i no to było niesamowite. Pamiętam, że to było jedno z takich ważniejszych moich przedsięwzięć, tym bardziej, że wymagało to takiego aktorstwa bardzo ukrytego, bardzo pokornego, skromnego i takiego do środka, można powiedzieć. Tego się uczyłam właśnie grając tego Hioba i to było pierwsze. Potem oczywiście jeszcze tam spotykaliśmy się przy różnych mniejszych zadaniach, ale następny monodram to był Wilkołak. To było takie... Maria z Francji napisała taką baśń, można powiedzieć, wierszem. I do tego zostały dodane pieśni Pierre Ronsarda. I to była taka opowieść o wilkołaku, niesamowita też. To jest taki następny monodram. No i oprócz tego koncerty, koncerty. Ale też jakby nie spodziewałam się, że tak szybko te moje teksty obecne, bo to były wszystko teksty nie moje, że te moje tak, znajdą taki szybki oddźwięk w jego sercu i w duszy i że tak gdzieś podobnie myślimy, podobny jest to temat, każdy z nas niesie podobne tematy i nagle tak to szybko wszystko się urodziło i powstało, więc to była moja wielka radość.
Inne są te koncerty od tych, w których ostatnio mogliśmy panią podziwiać przez lata. Bardziej ascetyczne, może bardziej takie teatralne, bardziej takie do siebie, powiedziałabym. Oczywiście wiadomo, że do słuchaczy, ale one są, powiedziałabym, Mniej rozrywkowe. Dobrze to czuję, dobrze to rozumiem?
Tak, tak, to jest dosyć poważny koncert. Tak jak mówię, no każdy w życiu ma taki moment, powinien mieć, kiedy te poważniejsze pytania sobie zadaje. Ja się nawet bałam, że ludzie będą bardzo tacy, no, niezbyt chętni, ale wchodzą w to bardzo pięknie. Można ich pięknie poprowadzić. Rzeczywiście słuchają wspaniale. Na końcu i nawet do tej pory jeszcze chyba nie zaśpiewaliśmy. Kiedyś w środku śpiewałam. Są dwa bonusy. No bardzo zabawne. Jeden to jest Precz stąd, który mówi o tym, że no wyrzuca po prostu mężczyznę, który nic nie robi, tylko pachnie, a ona tutaj dla niego lifting, mikrodermabrazję i inne <laughs> cuda, nie wiadomo wianki. A on sobie leży, tak? Więc to... A drugi to jest o mojej miłości do koparek i do przedmiotów, mianowicie do rzeczy konkretnych. Nasz zawód, wiadomo, i twój, i twój, to jest taki, że no fajnie zaśpiewa, można było lepiej, nie? Ktoś mówi, no ładnie zagrał, no znam lepszych, tak? Celińska, no fajnie śpiewa, ale może już niech ona przestanie i takie różne rzeczy. Natomiast gwóźdź wbity, wbity. I o tym właśnie jest ta piosenka, że proszę Państwa, taki to konkrecik.
Mhm.
O konkretnych rzeczach, tak? Ale to może na końcu puścimy, bo to jest...
Może na końcu. A teraz mieliśmy ocieplić, tak, klimat o babci.
Bo to o babci.
Ja pamiętam, gdy pani o babci wspominała, poświęcając jej dużo miejsca w swoich wspomnieniach tutaj w naszej audycji. I oczywiście pamiętam książkę Niejedno przeszłam, mowa o babci Janeczce.
Tak, babcia była wspaniała. Ja nie wiem, czy tak mi wypada, ale ja wiem, to czysto polski wyraz tam jest zawarty w tym.
Oczywiście, że wypada.
Babcia mówiła, Stasiuńka, nigdy nie pokazuj całej dupy, tylko zawsze kawałek. <laughs> Mama mówiła, dupa, czysto polski wyraz, staropolski. Coś w tym jest, bo oczywiście psycholodzy mówią, zachowaj dystans i tak dalej. Bardzo mądre rzeczy mówią na ten temat. Niemniej babcia w tym takim skrótowym powiedzeniu chyba zawarła bardzo mądrą myśl o tym dystansie. I no ja tak próbuję, ale nie zawsze mi to wychodzi. <laughs>
Wspominała pani ją jako schludną, czystą, pracowitą, odpowiedzialną i oszczędną. Wspominała pani, że jak coś dostawała, to nie umiała z tego korzystać od razu, tylko odkładała do szafy i potrzebowała czasu.
Tak chowała w szafie.
Tak.
Babcia była dzielna, przeszła Ravensbrück, ale nigdy nie zwątpiła w Pana Boga. I pomyślałam sobie, że napiszę w końcu taką piosenkę jej poświęconą, ale nie tylko. Ponieważ przychodziły też do mnie panie i panowie mówili, a o dziadku pan napisze, o babci napisze.
<laughs>
Ja mówię, to spróbuję napisać o babci. I bardzo lubię tę piosenkę, o wspomnienie o babci.
A pani tak jak babcia lubi węgierki? Śliwki węgierki?
Lubię też. <laughs>
Posłuchajmy wspomnienia o babci. O czym tak rozmawiacie?
Rozmawiamy o tym, że bardzo mi się podoba taki prosty przekaz, taka czysta forma, głos i fortepian, głos i gitara. Dlatego, że dla mnie osobiście ten przekaz istotny, merytoryczny tekstu, przekaz aktorski, przekaz interpretacji tych piosenek jest dużo czytelniejszy niż miałbym tutaj słyszeć jakiejś orkiestry większej czy tak dalej. Orkiestra mi zaraz <laughs> zabiera słuchanie tego, o czym jest piosenka, bo zaczynam słuchać jakichś harmonii dziwnych, popisów różnych muzyków w tej orkiestrze, takich czy innych, chociażby była najlepsza, bo to nie o to chodzi.
Dokładnie.
I wydaje mi się, że to takie jest bardzo szlachetne i fajne.
Takiego hałasu. To tak męczy strasznie. Jeszcze te programy ja oglądam, wiesz, Voice i tak dalej, ale zwłaszcza te dżingle są tak mocne i wszystko jest takim wielkim hałasem i nagle ktoś wychodzi, tak się zdarza, z bardzo prostym przekazem. Teraz w The Voice Senior. Jakaś babunia wyszła, zaśpiewała kawałek, wszyscy się popłakali, bo to było takie prościutkie i takie jakby zejście do tej pierwszej myśli, nie? Czego, bo strasznie jesteśmy pogubieni już w tej ilości dźwięków. Dlatego pomyśleliśmy, że taka płyta będzie...
Często nieludzkich, prawda, elektronicznych.
Słucham?
Często nieludzkich, elektronicznych.
Tak, tak, dokładnie, właśnie, żeby...
A ja bardzo chciałam, żebyśmy zagrali piosenkę pod tytułem Będziemy, bo ona jest taka patrząca w przyszłość. Oczywiście będziemy pod pewnym warunkiem i to się okazuje w puencie tego utworu. Posłuchamy?
Tak.
Proszę. Ze Stanisławą Celińską, którą mogą Państwo podziwiać na najnowszej płycie pod tytułem Uwierz. Te 55 lat pracy w zawodzie na pewno skłania do refleksji, do podsumowań. Myślę, że po takim czasie pracy w zawodzie człowiek może się zastanawiać, co mógł zrobić inaczej, czy to na pewno wszystko tak, jak miało być, czy mogłam coś zrobić lepiej. Pewnie się wspomina jakieś swoje sukcesy, a może się też zagląda w to, co się nie udało. Ja jestem ciekawa i chciałam na koniec o to panią zapytać, za co pani lubi siebie najbardziej jako człowieka?
Kiedy? Kiedy się nie denerwuję, nie krzyczę, nie złoszczę. Kiedy jestem cierpliwa i nie reaguję nagle na coś, jakimś zwrotem, ucieczką albo awanturą. Jestem spod znaku byka i po prostu bardzo dużo znoszę, ale w pewnym momencie wpadam w jakiś obłęd i zaczynam, kopyta lecą po prostu na płachtę czerwoną i patataj, patataj, patataj i rogi. I tego nie lubię, tego nie lubię. Chciałabym bardzo wyrównać to wszystko, być spokojna i cierpliwa i umieć czekać, co jest bardzo ważne.
A za co pani lubi siebie najbardziej jako aktorkę, jako artystkę?
Zagrałam kilka ról, które chyba mi się udały. Jest taka na HBO bodajże, taka grałam z Radziwiłowiczem. Graliśmy i ja grałam osobę z depresją, która pomału z tego wychodzi. To mi się udało chyba. Teraz była taka Baba Dziwo Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej. W tym roku jest właśnie rok Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej, która napisała genialną sztukę Baba Dziwo o władzy. I ta moja władczyni w pewnym momencie mówi, że nie ma władzy, która nie demoralizuje, każda demoralizuje. I to było takie niesamowite. I cała ta sztuka zrobiona przez Henryka Klubę w Łodzi. I moja rola, bo grałam siebie i grałam sobowtóra również swojego. To pamiętam, że to też bardzo lubię siebie jako Agnieszkę w Nocach i Dniach. Zresztą ludzie też. No dużo, dużo bardzo tego by było, ale też bardzo polubili mnie śpiewającą i to mnie bardzo cieszy, bo się wywodzę z rodziny muzycznej, czyli ojciec pianista, mama skrzypaczka.
Skrzypaczka.
I bym pewno nie była aktorką, gdyby mnie mama posłała do szkoły muzycznej, no ale nie posłała, bo się bała, że wybiorę sobie trudny zawód. Sobie wybrałam łatwy. Zawód jest naprawdę bardzo, bardzo trudny i chociaż polecam, jeżeli ktoś ma talent i pasję, to tak, ale jest to ciężkie, zwłaszcza jeśli gra takie dramatyczne, trudne role.
A dużo pani pracuje?
Czy dużo pracuję w tej chwili z aktorstwem jest malutko.
Mhm.
Już skończyłam grać Gracie Glorię i gram w Barwach Szczęścia.
To wiem.
Głównie śpiewam, piszę teksty, tym się zajmuję.
A dużo pani występuje?
Czy dużo piszę?
Nie, czy dużo pani gra koncertów?
Koncertów. W tej chwili się dużo było bardzo w zeszłym roku właśnie, bo płyta się ukazała 22 listopada, więc troszeczkę tych koncertów było. No i teraz są następne. Na razie troszkę rzadziej, a za chwilę będzie więcej, ale też nie chcę za dużo, żeby jednak troszeczkę pożyć, pocieszyć się życiem, taką codziennością, pogłaskać pieski.
No właśnie, chciałam zapytać, jakie teraz pieski?
Pieski. Melusia, która była znaleziona w lesie, już jest dużą panienką. I druga bajka, która też była gdzieś tam znaleziona w ogródkach działkowych i potem była dwa razy w tym domu dla piesków biednych, a potem w domu takim zastępczym.
Bo ja pamiętam jeszcze Kropkę.
Także kropeczkę, tak, kropeczki już nie ma, tak, więc kropeczki nie ma, kropeczka się bardzo opiekowała Melusią.
Ja pamiętam jeszcze Kropę. No, bo to lata temu było.
Jak kropeczka odeszła, no to było bardzo przykro i smutno. Nawet na serduszko Amela się pochorowała. Trzeba było wziąć szybciutko pieska, no więc teraz są dwie.
<laughs>
Bajka już też ma parę ładnych lat, także Mam dwie sunie.
Fragmentem piosenki się z Państwem podzielimy. Obiecane Lubię koparki. Kończy się nasza audycja Trzeba Marzyć. Janusz Strobel i Nula Stankiewicz.
Dziękuję bardzo Państwu.
Ola Ćmiel pracowała nad obrazem, Waleria Wasilewska nad dźwiękiem, Kasia Kowalczyk była wydawcą tego spotkania, którego bohaterką była pani Stanisława Celińska. Dziękujemy, życzymy dużo zdrowia i
Dzięki, dobrej nocy.
Dzięki.
wszelkiego dobra.